Zawsze marzyłem mieć traktor Ursus C trzysta trzydzieści. Dziadek miał takiego, bez dachu, czerwony. Mm, maszyna jak u. I ten zapach tego diesla, no powiem wam, niezapomniany. Jak się tam kiedy na wiochę jechało, kurde, za łebka. Marzenie. I widz przysłał mi filmik krótki, też z udziałem Ursusa. <laughs> To sobie zobaczycie. Jest agent.
Nadarek. Specjalnie dla Ciebie. Odpalamy od śmigła. Cyk. Fajerka. Pełen kontakt. Ogień. Będzie żył. A to mój babcia i dziadek. No powiem wam, że czuć pieniądz. Daję pieniądz w czystej postaci.
Z okazji roku kanału widz przysłał mi prezent. Tak, tak od, od tak, po prostu tak. Jakby było mi mało. <laughs> A przysłał mi taką jukę Carne Rosana z marca. Zobaczcie, jaka wielka. No. Podobno jakiś też w miarę odporny gatunek. I dzisiaj go będę przesadzał do większej doniczki. Już fajna, duża sadzonka. Wy może tego nie widzicie, ale ma no tak z piętnaście centymetrów, może dwadzieścia. No, ten liść to na pewno ma dwadzieścia. Wygląda fajnie. Ma takie obrzeżki innego koloru. W ogóle jest fajna. Jest kująca. Sztywne liście. I co to już puszcza odrost?
Ja nie wiem, czy to w ogóle puszcza odrost. Ale chyba tak. No na to wygląda. Widzieliście takie rzeczy? Czy widzieliście takie rzeczy kiedyś? Zobaczcie, jakie grube korzenie. Uch. W piwnicy. Czemu w piwnicy? Żona dała szlaban na stół w kuchni. Sorry. <laughs> Więc będzie piwnica. A to, że mam tu halogen, bo go oczywiście nie wyniosłem, to sobie mogę siedzieć w piwnicy i coś nagrywać.
O ja pierdolę. Zobaczcie, ile białego gówna leży. To mam zrobione kopce. Jeden kopiec, drugi kopiec dla jeży. Nasza! Się kurwa wyłączyć nie chce. <laughs> Mamy tutaj pewne urządzenie. O Jezus. Uwaga. Co za gówno. Ale jedno wam powiem, jest mocny. O, właśnie odrąbałem gałązkę. Nie, no nie.